Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Zobaczcie kochani, mamy mnóstwo mega linii. Te wszystkie mega linie mają numer, kochani, dwunasty. Nie było łatwo, żeby je zdobyć. Bardzo jestem ciekawa, czy w tych dwunastkach coś wpadnie. To jest, kochani, rywalizacja między mną a kanałem Mati Drapie. Mateusz y, któregoś tam pięknego dnia rozmawialiśmy sobie yy, i powiedział, że będzie robił odcinek z megaliniami z numerem trzynastym. Więc ja mu napomniłam, że może ja bym zrobiła z dwunastkami, no ale nie byłam tak do końca tego pewna, aczkolwiek Mati na odcinku powiedział którymś, że jednak zrobimy rywalizację, zaproponował. No i tak w sumie to postawił mnie przed faktem dokonanym, aczkolwiek powiem Wam, że to jest bardzo fajny odcinek będzie. piętnaście zdrapek z numerem dwunastym, niulowym dwunastym, dwunastką niulową. Bardzo, bardzo jestem ciekawa, czy coś nam tu wpadnie, dlatego że ja nie mam żadnego pewniaka. Nie mam ani jednej linii i albo będzie to totalna klęska, albo coś wpadnie. Zobaczymy, kochani. Napiszcie mi pod tym odcinkiem, jak myślicie, jak obstawiacie, czy uda mi się tutaj coś wygrać, ile mi się uda tu wygrać. Osoba, która będzie najbliżej bądź trafi w dziesiątkę, bardzo, bardzo chętnie podaruję mu zdrapeczkę za dziesięć złotych <laughs> na przykład, tak? Więc typujcie, kochani. Bardzo jestem ciekawa, czy komuś się uda trafić, czy ja w ogóle coś tutaj wydrapię, bo nie ukrywam, te dwunastki, kochani, to w mega liniach dwunastki rzadko kiedy się zdarzają, aczkolwiek u Madzi, naszej Alicji w Krainie Zakupów, którą bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam, zakupiłam u niej zdrapeczkę w jej konkursie Udawana Paczka Megalinii i trafiłam w dwunastce sto złotych. Także szanse jakieś są. Powiem Wam, że mnie to podbudowało troszkę, że jednak coś w tych dwunastkach może być. Dobrze, kochani, na dzisiejszym odcinku zrobimy sobie pięć sztuk. Weźmiemy sobie na przykład tą, drugą. O, może tak zrobimy. Te zgięte na pół to wysłał mi Mateusz, bo ja u niego wygrałam w konkursie sto złotych w zdrapce, więc poprosiłam Mateusza, żeby mi wysłał zdrapki. Poszukał dwunastek, udało mu się cztery, więc te zgięte cztery to są zdrapki, które Mateusz mi wysłał. Zobaczymy, czy będą szczęśliwe. No i sobie którąś wezmę z tych. Także pięć sztuk robimy, kochani, na dzisiejszym odcinku. Trzymajcie mocno kciuki i obstawiajcie.
Ile mogę tutaj trafić? No to może sobie zrobimy od Mateusza najpierw. Tak. Pięć drapeczek, troszeczkę dziabania będzie. Nadrapaliśmy oczywiście, no żebyśmy tutaj nie siedzieli nie wiadomo ile. No i do dzieła, kochani, do dzieła. Bardzo jestem ciekawa, czy polegnę tutaj, czy nie polegnę. Wkład trzysta złotych. Lecimy, kochani. Tak jak powiedziałam, nigdzie linia mi się nie utworzyła. Zajrzyjcie, kochani, koniecznie do Mateusza. Mateusz będzie drapał, albo już wydrapał trzynastki. No i zobaczcie, co tam u niego. U nas w rywalizacji naszej między nami osoba, która przegra, kupuje drapkę za dziesięć złotych krzyżóweczkę. Oczywiście drapię sobie na swoim kanale dla danej osoby, bo nie będziemy sobie wysyłać drapek za dziesięć złotych, bo to wiadomo, koszta są teraz duże. Dobra, już nie będę gadać, skupmy się na liniach, kochani. Fajne są te, te mega linie, ale boję się ich. Pierwszy raz boję się tych zdrapek, ale zobaczymy, co będzie, to będzie. Może być zero. Pamiętajcie, że może być zero. Dobra, tu mamy korony. Tu mamy też koronę. Więcej nie ma. Myślę, że chyba dobrze wszystko widać. Nie chcę, żeby ten obraz też skakał tutaj, przeskakiwał, bo jak jest za blisko, to on, zauważyłam, tutaj skacze. Dobra, szukamy teraz foto. Mamy foto, tu jest też. Tu mamy foto. I tu mamy foto. Napiszcie mi też w komentarzu, jak myślicie, jak u Mateusza poszło, czy oglądaliście już jego odcinki. A my szukamy cytrynkę. Mamy cytrynkę tutaj na dole. Zgodziłam się też na tą rywalizację, bo ja linię bardzo lubię. Mega linię też bardzo <laughs> lubię. Się okaże, czy one mnie lubią. Fajna zabawa, fajna rywalizacja. Dobrze, tu mamy rowerek, teraz szukamy. Mamy rowerek. Tu mamy rower. Mam nadzieję, że nic nie pominęłam, ale wiecie, jak to jest ze zdrapkami. I ze mną różnie. Dobra, tu mamy kokos. Tu mamy kokos. Tu mamy... Nie powiem, wcale łatwo nie było z tymi zdrapeczkami. Gdzie nie poszłam do kolektury, chciałam dwunastkę. Dwunastki nie ma. Dobrze. Tu mamy lody.
I tu mamy lody. Kolejny symbol. Tu mamy serduszko. Serce, serce, serce jest. Już chciałam powiedzieć, że nie ma. Ale jednak jest. Teraz flaminga szukamy. Czy mamy flaminga? Mamy tu. Tu jest flaming. Tu mamy flaminga. Tu mamy flaminga. No. Posypało flamingami. Tu mamy. O, proszę, następny. I tu jest. Dobrze. Kolejny symbol to piłeczka. Mamy piłeczkę. Dalej szukamy piłek. Tu jest też. To wszystko. Dalej motylek. Czy mamy motylka? Nie ma, tu nie ma. Tu nie ma, tu jest motylek. I mamy tu motylka. No, ostatni symbol to prezent. U. Ale co? Ale prezentów nie widać. Nie dali mi prezentu, ale za to flaming się znalazł. Dobrze, tak myślę, że to wszystko. W bonusie, w bonusie lustro. Sprawdźmy sobie kontrolne na wszelki wypadek. Mamy G E. Także kochani, pierwsza zdrapka pusta. Dobrze, mamy kolejną. Też dwunastka, żeby nie było. Dobra, no i patrzymy. Gwiazdeczka. Gwiazdeczka jest. Tu mamy gwiazdeczkę i mamy gwiazdeczkę tu. Dalej kokos. Bardzo jestem ciekawa, czy Mati wysłał mi jakąś pełną zdrapkę. Dobra, tu mamy klapki. Klapeczki są. Tu mamy klapki. Lecimy dalej. Wiśnie. Czy mamy wiśnie? Mamy wiśnie. Tutaj są też. Gdzie są jeszcze wiśnie? Tu nie ma, tu nie ma. Koniec wiśni. Wiśnie się skończyły już. To teraz motylek. piętnaście zdrapek numerem dwunastym. Bardzo jestem ciekawa wyniku.
Dobra, tutaj już nie ma. Co teraz? Teraz diament. Diament jest. Dobrze. Kolejny symbol to szminka. Szminka jest. Tu mamy kolejną. Mamy szmineczkę i jest szminka. Tu jest, no. Malować się będę cały rok. Dobra, tu mamy szminkę i tu mamy szminkę. Dobra, co teraz? Słoneczko. Słońce jest. Tu mamy słońce. Tu jest. Mamy słoneczko. Tu mamy kolejne. Tu mamy, no. I tu jest. Dobra. Kolejny symbol, kochani, to winogronko. Czy mamy winogronko? Na zgięciu jest. No. Dalej, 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 kochani, co mamy? Żółwia. O. Żółwik, żółwik, żółwik jest. Dalej mamy żółwika. Mamy żółwika. Ok. Teraz co? Auto. Auto, auto. Auto. A tu jeszcze żółwik. O proszę. Auta nie dali. No dobrze, to co teraz? Serduszko. Serduszko mamy. Tu jest serce. I mamy na dole kolejny symbol. Kłódka. Szukamy kłódeczki. Tutaj nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, kłódki nie ma. I ostatni symbol to pierścionek. Mamy pierścionek. Sprawdźmy sobie od razu. Monety nie było. Piłki nie było, popcornu nie było. Pierścionek tu mamy, biedronki nie było. I to tyle. Bonus, perełka. Sprawdźmy sobie kontrolne. M E. Druga zdrapka pusta. <clears throat> Dobra, patrzymy trzecią zdrapkę od Mateusza. Mateusz, coś ty mi tu wysłał. Tęcza.
Oczywiście nie mam do Ciebie <laughs> pretensji ani nic, bo sama prosiłam, żebyś mi wysłał. No a to wiadomo, co to w tych drapach siedzi. Dobrze. Tutaj mamy serduszka. Tu jest serce i tu mamy serce. Ok. Dalej arbuz. Mamy arbuzik. Tu jest też. Dobra. Co dalej? Pierścionek. Mamy jeden. Mamy drugi. I to tyle. Dobrze, co dalej? Łódź. Tu nie ma, nie ma. Łodzi nie ma. Nie dali łodzi. No to zegar. Zegar mamy. Mamy zegar. Kolejny symbol. Wisienki. Czy są wisienki? Mamy jedne. Dobra. Ale będzie numer, jak będzie zero. Dobra, tu mamy liść. Tu mamy liść. Kolejny symbol to biedronka. Tu nie ma, tu mamy biedroneczkę. Tu jest biedroneczka. Tu mamy też biedroneczka. I na dole biedroneczka. Także teraz kolejny symbol to kości. Kości, kości, tu nie ma, tu nie ma. Tu są kości. Tu był liść jeszcze. Tu była biedroneczka. O proszę, zaczyna się. Tu mamy kości. Tu mamy kosteczki i tu jest. Ok. Dalej słoneczko. Tu nie ma, tu nie ma, nie ma słońca, nie ma, nie ma słońca. Nie ma słońca, w ogóle nie ma słońca. Dobrze, no to teraz dzwon. Mamy jeden. Dalej tu jest dzwon.
Tu mamy dzwon i tu mamy dzwon i jeszcze jeden. Ok, dwa ostatnie symbole, kochani. Naszyjnik. Tutaj nie ma. Tu mamy naszyjnik. Tu jest naszyjnik, a tu była biedronka. O. Dobra, tu jest naszyjnik. Mamy naszyjnik. Dalej tych naszyjników tyle. Ho, ho, ho. Proszę bardzo, ile naszyjników. No i ostatni symbol decydujący to prezent. Prezent mamy tu. Kolejny. Tutaj rowerka nie dali. O, chciałam rowerek zaznaczyć. Dobra. Czyli co? Tu były klapki. Czyli pustek. Pustak, kolejny pustak, kochani. Perełka, perełka i co? Kontrolne różne. No, tak jak czułam z tymi dwunastkami. Dobrze. Ostatnia dwunastka od Matiego. Mati wysłał pustaki. <laughs> Mati, do raportu proszę. Proszę się wytłumaczyć, dlaczego wysłałeś mi same pustaki. Dobra. Yy, winogronka nie widzę. Okej. Tu mamy słonia. Słonia, tak, żółwia. Tu mamy żółwia. Dobra, tu mamy żółwia. Tu jest też. Dobrze, kolejny symbol to rower. Szukamy rowerka. Rowerek mamy. Tu mamy kolejny i tu mamy. Dobrze, co teraz? Teraz mamy piłeczkę. Mamy piłkę. Tu jest piłka. Mamy piłeczkę. I mamy piłeczkę. Dobrze. Teraz biedroneczka. Biedroneczka jest. Tu mamy biedroneczkę. Dobra, biedronki są. I tu mamy biedronkę. Kolejny symbol. Arbuz. Mamy arbuza gdzieś. Mamy na samym dole. Dobrze jest. Teraz piórko. Piórko mamy. Jest tutaj. Mamy piórko. Ok, dalej sakwa.
Mamy sakwę. Tu jest sakwa. Mamy sakwę. Teraz auto. Oj, auta to ja nie widziałam. Ale sprawdźmy sobie. Nie ma. Dobrze, co teraz? Zegar. Zegara też nie dali. No i jak tu ma się linia utworzyć, jak tu nie ma symboli? Dobrze, teraz moneta. Moneta jest jedna. Dalej aparat. Aparat mamy. Tu mamy aparat, tu jest też. Jest aparacik i na dole mamy aparat. Dobrze, co teraz? Diament. Mamy tu diamencik. No tych naszyjników dali w tamtym, w tamtych drapkach, a tu nie dali. Diament, dobra, bo już myślałam, że drapie nie to, co trzeba. Tu mamy diament. Tu jest diamencik i tu jest diamencik. No i ostatni symbol. Ananas, kochani. Katastrofa. Muszę ponarzekać, bo jak nie ponarzekam, to nic nie wpadnie. W bonusie znowu dali perełkę. Pozbieram te perełki i se zrobię naszyjnik. Dobra, Mati, wszystkie cztery puste. Jak ty to zrobiłeś? Dobra, no i teraz moje, to będzie na mnie wina. Motylka szukamy, mamy motylka, tu mamy też. Jest motylek. Mamy motylka, tu mamy też. Motylek i motylek. Dobrze, co teraz? Gwiazda. Mamy gwiazdę. Tu jest gwiazda. I tu mamy gwiazdeczkę. Dobrze, co teraz? Szminka. Mamy szminkę. Dobra, tu mamy szminkę. Tu jest też. Mamy szminkę i tu są. Proszę bardzo, mamy szmineczki. Teraz cytryna. Mamy cytrynkę, mamy cytrynkę. Cytrynka, cytrynka.
Teraz ananas. Mamy ananasa. Bardzo jestem ciekawa, co to będzie z tego. Dalej mamy wisienki. Tu nie ma. Wisienek nie ma. Dalej dzwonek. Dzwonek, dzwonek. Dzwonka też nie dali. Teraz moneta. Moneta jest. Tu mamy. Teraz korona. Tak, korona jest. Pióro. Mamy piórko. No, tych piórek dali trochę. Tu mamy piórko, tu mamy piórko i tu mamy piórko. Kłódka. Kłódki nie ma. Hmm, a tu serce było jeszcze, opuściłam serce. No pęknie mi serce normalnie. Piłka. Piłka, piłka, mamy piłkę. Tu jest piłeczka. Kochani, ostatnie już symbole. Tu mamy winogrono. Jest winogrono. Tu mamy winogronko i tu mamy winogronko. No i ostatni symbol to diament. Tu nie ma, tu nie ma. Tu były klapki. Diamencika nie dali. W bonusie portfel. No to, kochani, pierwszy odcinek, tak jak widzicie, katastrofa. No ale co zrobić? Nie wszystkie niulowe dwunastki są szczęśliwe. W tym przypadku mamy wielkie zero, ale się nie przejmujemy, mamy jeszcze parę zdrapek. Do usłyszenia, kochani, i do następnego odcinka. Buziaczki, pa!